Berlin, ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, godzina dwudziesta druga trzydzieści. Hitler nie żyje od ponad tygodnia, a Niemcy podpisują akt bezwarunkowej kapitulacji. Dokument jest potwierdzeniem zakończenia walk na terenie Europy.
Oddajemy hołd wszystkim tym, którzy zginęli w walce i tym, których zamordowano w hitlerowskich obozach czy sowieckich łagrach. Druga wojna światowa była największą katastrofą dwudziestego wieku.
Czarny scenariusz dla świata pełen aktów przemocy, ludobójstwa i śmierci milionów osób. Podczas wojny wiele miast i wsi zostało zrównanych z ziemią. Wśród nich Festung Breslau.
W dniu siedemdziesiątej drugiej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej, jako spadkobiercy chlubnych tradycji oręża polskiego, mamy obowiązek pamiętać o wszystkich tych, którzy o niepodległość Polski walczyli w szeregach Wojska Polskiego na różnych jej frontach.
Kiedy wojska sowieckie ruszyły na Berlin, Wrocław ogłoszono twierdzą. Festung Breslau zalicza się do miejsc w Europie, które broniły się najdłużej. Fanatyczna obrona miasta przez oddziały wierne Hitlerowi kosztowała życie nawet dziewięćdziesięciu tysięcy bezbronnych cywilów. Wrocław legł w gruzach.
Co prawda Festung Breslau, czyli twierdza Wrocław, broniła się długo, ale obok, a dokładnie w Trzebnicy, na początku roku stacjonował sztab drugiej Armii Wojska Polskiego. Tak się składa, że jednym z żołnierzy tej armii był mój ojciec, kanonier Bolesław Majer. Brał udział w operacji łużyckiej.
Pamięć tych, którzy walczyli za wolną Polskę, uczczono we Wrocławiu na cmentarzu żołnierzy polskich. Na miejscu był też pan Ryszard, który kiedyś walczył w szeregach Armii Krajowej o swoją ojczyznę.
Walczymy w Armii Krajowej, walczymy w operacji Ostra Brama, żeby miasto wyzwolić. Niestety nie udało się, zginęło około pięciuset żołnierzy Armii Krajowej, ale o tym się nie mówi. U nas jest w mowie tylko jedyne powstanie warszawskie.
Nieważne, czy to jest Wrocław, czy Warszawa, czy Kraków. Ważne, żeby uzmysłowić wszystkim bohaterów, którzy zginęli w tamtym czasie.
By chylić czoła, pamiętać i tę pamięć przekazywać kolejnym pokoleniom. Marta Laburda, Echo dwadzieścia cztery.